Tak, rozluźniam się, ładuję mocno i szukam sprężynowania. Jeszcze zejdź niżej, rozluźnij się, takie omdlałe nogi, żeby były, nie podciągaj stóp pod pośladek, puść, zostaw nogę z tyłu. Tak, zostawiaj nogę z tyłu. Poczuj, że musisz ją pociągnąć tułowiem. Tutaj jest zmęczenie już. Generujemy sprężynowanie pośladkowym i plecami, tylko tym. Noga sztywna w kolanie, sztywna kostka. Za to miękko plecy, miękko plecy, bardzo ładnie ruszyło się tam. Dobra, wystarczy. Plecki, plecki. Jeszcze bardziej, Krzysztof, zmięknij, wypuść to powietrze. Tak jakbyś nie miał mięśni zupełnie.
Omdlałe nogi. Obraz mentalny oparcia całego ciała na szkielecie. Nie masz mięśni. Nie używasz ich zupełnie. Kładziesz się i tylko ładuj. Załaduj mocno. Jest po 5.0 teraz, przyspieszamy. Jest 4.0. Tak sobie tam trzymaj teraz, po te 4.0. I dosłownie kilka kroków takich mocno dowal, zobaczymy, jak przyspieszysz. Ładnie, 16, 17, 18 wystarczy. Ale trzymaj 4.0, trzymaj, trzymaj. Zobacz, jaki teraz jest luz przy 4.0. Wszedłeś na 3.20 i zaczyna tobą tam majtać. Luz, w ogóle żadnych mięśni nie używamy, zatrzymujemy się dopiero teraz. Od razu wejdź sobie na to 4.0, sobie trzymaj i dosłownie kilkanaście kroków, żeby weszło szybciej. Jesteśmy na 4.0 mniej więcej. Jak będziesz gotowy, z takiego omdlenia wychylasz się do przodu i puszczasz nogę. 17, 18, 18 na luzie i zwolnij. I zwolnij na 4.0, zobacz, jaki jest luz przy 4.0. I jeszcze trochę sobie przyspiesz raz. Puść, puść, żeby pośladek pracował i szeroko wyląduj. Ok, wystarczy. Przytrzymaj troszkę, zobacz, jaki jest luz przy 4.0. Wystarczy, koniec.